Zakład Lecznictwa Ambulatoryjnego sporo ostatnio inwestuje. W wielu poradniach pojawia się nowy sprzęt, remontowane są także budynki, w tym przychodnia na osiedlu Północ. Niedawno w tej przychodni zakończył się remont i doposażenie gabinetów stomatologicznych. Lekarze zyskali lepsze warunki do pracy, a pacjenci dostęp do najnowocześniejszej aparatury i nowych usług. Teraz przyszła kolej na poradnię ginekologiczno-położniczą. Gabinet przeszedł gruntowny remont. Wykorzystano nieco inne niż wcześniej pomieszczenia i zainwestowano zarówno w estetykę, jak i funkcjonalność.
Funkcjonujemy w nowych warunkach od miesiąca. Pacjentki myślę, że zadowolone, zwłaszcza że troszkę tutaj nowych mebli żeśmy wynieśli. Jest klimatyzacja, jest nowy aparat USG. Myślę, że to zdecydowanie podniosło standard poradni.
Na ścianach gabinetu lekarskiego i położnych pojawiły się nowe kafelki. Zdecydowano się także na wydzielenie specjalnego pomieszczenia higieny osobistej pacjentek, gdzie kobiety mogą się przebrać i przygotować do wizyty. Ponadto pojawiła się nowocześniejsza aparatura, w tym aparat USG, który pozwala na dokładne badanie pacjentki.
Przy każdej wizycie takie USG można zrobić, także nie ma problemu. Każda pacjentka z reguły ma to wykonywane.
Gabinet lekarski wraz z pomieszczeniem dla położnych jest dostosowany do współczesnych standardów. Pacjentki nie kryją zadowolenia.
Pierwszy raz dzisiaj idę po tej przeróbce.
No właśnie, a potrzebna była? Nie było?
Mi się wydaje, że tak, bo tak jest zupełnie inaczej teraz w ogóle, na pewno lepiej.
Dziennie z usług poradni K na osiedlu Północ korzysta kilkadziesiąt pacjentek z całego powiatu.